Witam serdecznie. Tak jak mówiłem w ostatnim filmie, e, przyjechałem do Kondratowic, e, do firmy K W S, e, w której chcemy przedstawić z Ryszardem e, nasiona buraka cukrowego w technologii e, Conviso Smart. Ryszard, powiedz coś o, e, o tutaj e, sytuacji i gdzie się z-, dokładnie znajdujemy.
Jesteśmy na kolekcji dwunastu odmian buraka cukrowego. osiem odmian jest w technologii standardowej i cztery odmiany w technologii Conviso Smart. Gladiata, Janinka, Belamia i Smart Danuta.
Słuchaj, było dużo do mnie pytań postawionych, w jaki sposób ta genetyka powstała tych buraków cukrowych, dlaczego jest odporna na środek Conviso. No i oczywiście też pytania się pojawiały, czy to przypadkiem nie jest G M O. W jaki sposób ta genetyka powstała?
Badania nad tą technologią zaczęły się kilkanaście lat temu i odmiany te zostały wyhodowane w sposób naturalny, metodą selekcji. Zostały wyizolowane rośliny, które wykazywały środek, tolerancję na środek Conviso. Nie jest to, nie była stosowana technologia G M O.
Ryszard, jeżeli taka genetyka, jak mówisz, pod względem odporności w ogóle inna niż tradycyjne buraki, to jest moim zdaniem bardzo ciekawy temat też dla plantatorów buraka cukrowego, którzy mają duży problem z burakochwastami tradycyjnymi. Więc y, powiedz, w jaki sposób to działa y, i, i czy można, można temu zapobiec.
Więc główna zaleta tej technologii Conviso Smart polega na tym, że środek, który jest stosowany na tą odmianę, a może być stosowany tylko i wyłącznie na tą odmianę, oprócz wszystkich typowych chwastów, które występują w burakach, zwalcza również burakochwasty, które są na plantacjach z poprzednich rotacji.
Tylko że burakochwasty z tradycyjnych siewów do tej pory co były.
Tak, tak, burakochwasty z tych odmian, które były do tej pory sto-, stosowane, czyli z tak zwanych odmian standardowych. Natomiast przy uprawie buraków w tej technologii, tych odmian, musimy pilnować bezwzględnie, że jeżeli się pojawią na plantacji jakieś pośpiechy czy też burakochwasty, trzeba je usunąć z plantacji, ponieważ na rośliny, które wyrosną z nasion tych pośpiechów w następnych rotacjach, środek Conviso One nie będzie zwalczał.
Rozumiem.
Powiedz teraz może coś o chorobach, czy macie jakieś odporności, co dalej planujecie, jak to wygląda?
No tu mamy cztery odmiany. Wszystkie te cztery odmiany wykazują tolerancję na rizomanię. Trzy z tych odmian, to jest Gladiata, Danuta i Belamia, mają też tolerancję na chwościka. W badaniach rejestracyjnych zgłoszonych na pierwszy rok, w tym roku mamy też kilka odmian, które będą wykazywały tolerancję na, na nematody i na cerkosporę i na inne też choroby systemu korzeniowego. Także w przeciągu paru lat te odmiany w technologii Conviso Smart będą, portfel odmian będzie, portfolio odmian będzie taka sama jak odmian standardowych, czyli z tolerancją i na chwościka, i też na, na nematody.
Więc mamy tutaj całą kolekcję i mamy w dostępności teraz w cukrowniach mamy dwie odmiany, a dalszy w następnych latach, czy planujecie coś, jakieś wprowadzenie jakichś nowych odmian?
Tak, w tej chwili w Polsce mamy dostępne dwie odmiany, to jest odmiana Smart Gladiata i odmia- odmiana Smart Janinka. W tym roku mamy w badaniach rejestracyjnych drugi rok odmianę Smart Danutę i mamy nadzieję, że w tym roku zostanie zarejestrowana w Polsce.
Ryszard, słuchaj, w swoich filmach też bardzo mocno podkreślałem e, zalety, ale może jeszcze przypomnij, jaka oprócz burakochwastów, jakie są dodatkowe zalety w całej tej technologii Conviso Smart.
No, dodatkowymi zaletami jest to, że o ile w technologii tradycyjnej, żeby zwalczyć chwasty dwuliścienne i jednoliścienne, to musimy wykonać cztery pięć zabiegów, to w tej technologii zwalczamy te chwasty jednym, a maksymalnie dwoma tylko przejazdami, co daje nam też oszczędność i w mechanizacji, i też w, w zużyciu wody na, na hektar.
I to są chwasty dwuliścienne, jednoliścienne i też chwasty uporczywe, rozumiem, tak?
I jednoliścienne, tak. Też chwasty uporczywe, no jedynym takim chwastem, można powiedzieć, yy, który ma średnią wrażliwość, no są przetaczniki, no ale to już jest, yy, nie jest to chwast do tej pory taki yy, że mocno występujący w burakach, tak.
Mocno występujące na polu. Słuchaj, na koniec powiedz nam, jak wygląda plonowanie, co plantatorzy, jak plantatorzy buraka cukrowego mogą się spodziewać, jakiego plonowania, jak to prawda, jak to prawda wygląda.
To znaczy, jeżeli chodzi o potencjał genetyczny, można powiedzieć, że te odmiany jeszcze wykazują kilkuprocentowy, kil, kilka procent mniejszy plon w takich badaniach rejestracyjnych i gdzie Mierzymy plon z małych powierzchni. Natomiast jeżeli chodzi o pola produkcyjne, to w tym roku pobierane są już próby dekadowe i te, i te odmiany wykazują podobną polaryzację i podobną masę korzenia jak odmiany standardowe. Natomiast jeszcze taką zaletą tej technologii jest to, że ona pozwala utrzymać plantację w czystości przez cały okres wegetacji i odmiana może cały swój potencjał genetyczny wykorzystać. Nie jest ten plon zmniejszany przez jakby wtórne zachwaszczenie. Także w zeszłym roku tutaj na polu mieliśmy obok plon dwóch odmian Smart Gladiaty i Smart Janinki na poziomie ponad stu ton z hektara.
Ale jak rozumiem, nie możemy porównywać w bloku tylko Smart i bloku tradycyjnym, tylko cały czas blok Smart jest porównywany do buraków tradycyjnych w zestawieniach.
Tak. I w badaniach rejestracyjnych te odmiany Smart są robione, są badane razem z innymi odmianami standardowymi i traktowane też środkami standardowymi.
W ten sposób.
Bo jeszcze jest też zaleta tej technologii taka, że ta odmiana wykazuje, no jakby po prostu nie ma fitotoksyczności działania środka Conviso, tak, gdzie rośliny wtedy szybciej zakrywają międzyrzędzia.
To też zauważyłem, że... No i też trzeba wspomnieć, że przy tej technologii o wiele mniej gram substancji aktywnych wprowadzamy i tak jak powiedziałeś, że wtedy buraki praktycznie od samego początku nie dostają żadnej fitotoksyczności i akurat ten okres jest szybszy w wzroście do, do zakrycia międzyrzędzi.
Tak jest, tak. I, tak, tak. Może jeszcze dodam tylko, że w tym roku mamy w badaniach drugi rok, tak jak mówiłem wcześniej, odmianę Smart Danutę i ona w pierwszym roku badań rejestracyjnych miała już poziom plonowania około dziewięćdziesiąt osiem procent wzorca. Także te, te różnice są już minimalne. Mam nadzieję, że w następnych latach, jeżeli będą wchodzić następne krzyżówki i rody, to poziom plonowania dorówna odmianom standardowych, a może będzie nawet większy.
Okej. Dzięki bardzo za wywiad.
Dziękuję.